Odkryj najlepsze salony w okolicy i umów wizytę. Aplikacja dla Ciebie i Twoich klientów. Łatwa w obsłudze aplikacja z przejrzystym interfejsem. System oceniania klientów. System wpisania na listę rezerwowych. Możliwość zamykania kalendarza. Niska prowizja dla klientów biznesowych. System powiadomień SMS dla klienta. Zarejestruj swój biznes i rozwijaj z nami. Poznaj ludzi z pasją. Zapraszamy!